Hej, hej, witam Was w kolejnym vlogu. Tam właśnie odbieramy paczuchy z Ikei, bo sobie zamówiliśmy do punktu parę rzeczy, ale to pewnie Wam pokażę, jak już będziemy u siebie w mieszkaniu w Niemczech. I odzywam się, bo właśnie wróciłam z nowych paznokci. Czas było w końcu zmienić pazur na nowe. O, za chwilkę Wam odwrócę kamerę i Wam pokażę. Zdecydowałam się na takie czarne z drobinkami i na tych takie zygzaki. I no, jestem zachwycona, bardzo mi się podobają. Zastanawiałam się w ogóle, czy mam zmieniać paznokcie, czy mam sobie sama już zrobić, bo dostałam, w sumie Wam nie pokazywałam prezentów, dostałam nową lampę i frezarkę. I zastanawiałam się, czy sobie po prostu nie robić sama paznokci, jak już będę w Niemczech. I to był akurat 3 tygodnie po paznokciach, to tak jeszcze okej. Teraz jest 2,5 tygodnia, ale stwierdziłam, że jeszcze tyle razy sobie zrobię sama tą frezarką, że jak mam okazję, jestem w Polsce dłużej, no to sobie zrobię te drugi raz też po prostu kosmetyczki, bo to jest, wiadomo, o wiele większa wygoda. Także odwracam, ale trzęsie pewnie. Odwracam kamerę i Wam pokazuję. <clears throat> Proszę bardzo, i paznokcie wyglądają tak. Są bardzo ładne. Jestem zadowolona. Jestem już w domu, tutaj zasłona przeszkadza, tu mam Ozusia. Z tyłu nie patrzcie, bo tam widzę jakiś bałagan jest, ale dobra, nieważne. Tak, choinka jeszcze stoi. Paznokcie już zmienione i są piękne, słuchajcie, tak mi się podobają. Nawet pani powiedziała, że bardzo ładny sobie wymyśliłam, że ładny kolor sobie wybrałam, jest tak się mieni. Co prawda, to nie jest jakby, ja nie wymyśliłam, tylko znalazłam sobie w internecie coś takiego, tylko że były granatowe z takim brokacikiem, a ja stwierdziłam, że chcę czarne, bo jakoś bardziej pasują. Tu mam kawę z rana. Zaraz sobie wezmę coś słodkiego, bo coś słodkiego, wiadomo, do kawki musi być. Sprzedałam kolejne paczki na Vinted. Dzisiaj byłam na paznokciach i Wam mogę zdradzić, że jeździliśmy za salą. Czekam na potwierdzenie terminu ślubu i być może będziemy mieć, także planer się przyda, będą może jakieś filmy tematyczne, będzie coś się u mnie działo, także czekam jeszcze na taką ostateczną odpowiedź i będziemy mieć już termin ślubu, oczywiście, którego nie zdradzę, dowiecie się, jak już pewnie będzie po wszystkim.
Ale tak, dzieje się, dzieje się, powiem wam, że zaczęłam Ozuś. Tutaj Ozuś płacze, bo ma tego swojego Mikołaja, którego dostał w prezencie. O, patrzcie, co robi. I chce się bawić. Nie? No, zobaczcie. Pokaż, jak ty się bawisz Mikołajem. Pokaż, no pokaż. O Jezu. No dobra, idź, idź. No wpadnie ci i co zrobisz? Czekajcie, rzucę. Intensywnie zaczęłam początek roku, dlatego że tak szukałam okularów, okularów nie znalazłam, dlatego że chciałam okulary nowe kupić już tam, gdzie badają wzrok, od razu zbadać sobie i kupić okulary. Niestety tam, gdzie badali wzrok, okulary mi się nie podobały, tam, gdzie nie badali, okulary mi się podobały i chyba po prostu najrozsądniej będzie iść na drugi raz, jak będę w Polsce, do okulisty. No może to załatwię w Niemczech, ale to nie wiadomo, wolałabym w Polsce i okulary od razu kupić też tam, gdzie mi się po prostu podobają, a nie tam, gdzie muszę, bo tam akurat badają wzrok. Już sobie zrobię sobie badania i pójdę po prostu od razu kupić okulary, więc jedynie widzę takie rozwiązanie. To tak, to teraz nie załatwiłam okularów, salę prawdopodobnie mamy załatwioną, paznokcie zrobione, fryzjera mam w piątek, dzisiaj mamy środę, jutro już czwartek jest święto i w piątek mam fryzjera, także pewnie Wam dogram też tego vloga, będziecie mieć to w tym vlogu, tak myślę. Więc będzie fryzjer. I co jeszcze załatwiłam? I to na tyle. No, więc będzie fryzjer, paznokcie, sala i okulary mi się nie udało załatwić. Ale intensywnie. Jutro widzę się z moją siostrą. Tak, jutro się widzę z moją siostrą. Jeszcze bym się chciała spotkać z moją kuzynką, bo mnie prosiła, bo tak jak Wam mówiłam, w święta niestety nie udało mi się z nią zobaczyć. Więc chciałabym jeszcze zobaczyć się z kuzynką, ale to nie wiem, czy na piątek. W sumie będę u fryzjera, to może na piątek, bo akurat będę w tym, tam gdzie ona mieszka. No, zobaczymy, ale do fryzjera muszę iść. Słuchajcie, teraz mam takie żółte, bo sobie ich nie chłodziłam szamponem, dlatego że później on mi się nie chce ten kolor do końca wypłukać. I jak mi robi fryzjerka, no to po prostu ona jest tam <laughs> troszeczkę zła, że jak ona chce mi ładnie to jednolicie schłodzić, to wiadomo, gdzieś tam, gdzie ja sobie chłodziłam zwykłym szamponem w domu, to gdzieś mi złapie mocniej, gdzieś mi złapie słabiej i wtedy wiadomo, nie ma takiego efektu, jakiego ona by oczekiwała. Mi i tak się podoba, no ale ona poleca właśnie nie nakładać szamponu przed wizytą, więc ja nie nakładałam, już mi się wszystko dosłownie wymyło i nie widzę się w takim kolorze. Nie, jednak szary to jest szary, no ale nie wiedziałam, kiedy uda mi się dostać do tego fryzjera i udało mi się właśnie dostać na piątek, a już nie chłodziłam No już nie chłodziłam przez ten czas wcale, aby chyba przed świętami schłodziłam i teraz już nie, także są żółciutkie. Dobra, słuchajcie, bo już dogadam do Was 5 minut i w ogóle nie wiem, czy to ma jakiś ład i skład, ale chciałam pogadać, co się u mnie dzieje. No i jeszcze kupiłam ten nowy telefon, ale powiem Wam, dla mnie jakość w telefonie jest lepsza i ja widzę, że jest lepsza. Natomiast mam stary komputer i stary program, który mnie zawodzi i on tą jakość i tak mi psuje, więc ja podejrzewam i widzę to, że Wy i tak widzicie te filmiki w tej jakości brzydkiej i starej. Bo co z tego, że ja mam tutaj lepszą jakość, skoro ta jakość mi się psuje i tak poprzez komputer i program. Także to jeszcze jest do zrobienia, ale to są takie postanowienia noworoczne. Można tak to powiedzieć, żeby troszeczkę dla Was i Wam tą jakość poprawić. Dobra, kończę. Piję tą kawę, bo to mam przy oknie, będę mieć zimną. Biorę sobie coś słodkiego i oglądam Wasze vlogi. Oczywiście widziałam, że parę z Was tam dodało. Także smacznej kawki i odzywam się później. Dobra, biorę paczkę, ale słońce i wysyłam. O, sprzedałam dwie rzeczy z Vinted, chyba mówiłam. Tak, moje kwiatki mi poschły. Tak to jest, jak ja się zaczynam nimi zajmować. O, dobra, będzie miał klimacik. Jadę wysłać paczki. Jedną w sumie, bo drugą muszę wydrukować jutro etykietkę. I muszę... Idziemy umyć jeszcze auto na myjkę. Komputer sobie włączony, za chwilę będziemy. Torebka. Mam klucze czy nie mam? Pryncypałki w torebce. A kluczy brak. Słuchajcie, ciemno jest tutaj. Dobra. Dobra, szukam kluczy, rozłączam się. Nadajemy paczkę. Nadaj paczkę. Mam już specjalną etykietą. Idziemy myć furkę. Dobra. Czym zaczynamy? Tym.
Jest.
Drugą ręką. Nie robi się piana. O.
Dobra, trzymaj. Bo jest tak zimno, a tu nie pokazuję wyłączone, ale jest okropnie. <clears throat> Dopiero co mi przyszło przeziębienie, także ja podziękuję na kolejną chorobę. Popatrzymy sobie. Może na chwilę wyjdę. No, a testuję ten telefon. W końcu tak powiem wam, że przydałoby się kupić aparat. No ale to poczekamy jeszcze troszkę, zobaczymy, jak mi się YouTube rozwinie. No bo wiadomo, będzie trzeba w końcu zainwestować. Czy wasze psy też tak się cieszą? Nie ma was w domu 20 minut. Tak, a się cieszą, jakby całego dnia nie było. No chodź, chodź, pokaż się. Bo później cię w moich vlogach już nie będzie. No już cię później nie będzie, nie? Dzidziuś, no chodź do pani. No powiedz, że później już mnie nie będzie, pani, pojedziesz sobie. No pojedziesz sobie później pani ode mnie. No, nie będzie. Dobra, wróciliśmy i wam pokażę ten lakier. No był na promocji z 26 zł na 13. I ja je polecam, ja pracuję. Sobie sama pracuję, robię paznokcie, to zazwyczaj sobie coraz więcej mam z Eveline. Mają bardzo fajną szczoteczkę, bo mają taką owalną, że się dopasowuje pod paznokieć, więc moim zdaniem to jest mega ułatwienie, jak ktoś sobie sam robi i jest amatorem, tak jak ja. <clears throat> Teraz wam może pokażę. I ktoś mi kiedyś pisał w komentarzu, czy ja nagram jakiś film, gdzie ja robię paznokcie. No raczej nie, bo tak jak mówię, ja sama chodzę na paznokcie, robię sobie amatorsko i nie uważam, że była odpowiednią osobą do nagrania takiego filmiku. Jest dużo takich osób na internecie, które nagrywają takie filmiki, także na pewno coś znajdziecie, a ja wam pokazuję mój kolor red wine. Wine, wine, red wine, red wine. Mam bazę i top i tu jest ten lakier. Już go odkręcam i wam pokażę. Nie wiem, czy na tym akurat będzie widać szczoteczkę, ale proszę, kolor jest przepiękny i patrzcie, kurczę, na tym nie widać szczoteczki. Ale ona nie jest prosta, tylko jest taka, dopasowuje się wam pod koniec paznokcia pod skórkę. Kończę i widzimy się w kolejnym łączeniu. Nie w kolejnym vlogu, tylko zaraz. Chociaż nie wiem, czy za dużo materiału mi nie wyszło. Ozzy, jak sądzisz? Takie, wiecie co, te vlogi takie o wszystkim i o niczym. W Polsce się dużo dzieje, tak jak mówiłam.
Ale wtedy nie ma tego czasu, żeby wam to po prostu wszystko pokazywać. No. Idę, bo zaraz mi się pranie zrobi. Idę sobie zrobić te kopytka, które wam pokazywałam z Biedry, które są przepyszne. Także polecam wam te kopytka. Może wam jeszcze pokażę. Uwaga, pokazuję wam moją lodóweczkę. I to są te kopytka. Nie pierogi, kopytka. Nie wiem, czy ja wiem pierogi. Te polecam, podsmażone na patelce, bez niczego, bo są już same w sobie przepyszne. No, więc to jest moja półeczka już pomału do Niemiec, także przez to się wydaje, że jest dużo. I Oziego jedzonko, bo Ozzy ma specjalnie swoje gotowane jedzenie z ryżem. Idę się kąpać, kawa numer 2 w czerwonym kubku, ale jeszcze świątecznym. I słuchajcie, stwierdzam, że zakończę tego vloga. Wrzucam wam jeszcze zakupy, które zrobiłam tam z Sinsaya. Więc teraz to będziecie mieć, bo ja to nagrałam wcześniej i wam wrzucę do tego vloga. I kończymy tego vloga. Dobra, i słuchajcie, na zakończenie tego vloga mam siatkę Sinsay. Ale tutaj jeszcze tak byłam w Homi i kupiłam takie ładne cukierniczki, no nie dla ciebie. Świąteczne. Na sól, na pieprz, bo było na promocji 50% z 20 za 10. 20 to za dużo, ale dyszka ok, będą na przyszły rok i na dużo innych lat. A tutaj proszę bardzo, kupiłam sobie buty, bo moje to już wyglądają masakra. I tak sobie chciałam jakieś kupić w przyszłym roku. No jedne kozaki sobie sprzedałam, bo nie wiem, czy wam opowiadałam. Nowe kozaki miałam i musiałam się pozbyć, a to zaraz wam jeszcze opowiem. Takie botki, 36 rozmiar, ładny i robiła takiej trochę wyższej koturnie. Tu wiązane, tutaj na zamek. I były, słuchajcie, za 79,99 z 130 zł. Więc tak, a teraz wam opowiem moją historię z butach jeszcze. No jestem, ale nie wiem, czy jak sobie siądę tam, czy nie będzie lepszego światła. Czekajcie, schowam to. I wam jeszcze w sumie Opowiem. No to słuchajcie. Kupiłam sobie zarąbiste kozaki, takie za kolano, takie długie, sexy, na takiej wysokiej koturnie, na takim, nie, to nie ma kotura, tylko taka platforma równa. No i kupiłam już na początku roku, też chyba na wyprzedażach i stwierdziłam, że będę mieć coś nie oszczy mnie. I stwierdziłam, że będę mieć te buty na ten rok, akurat na święta. Mam nowy płaszczyk, super, który też kupiłam na wyprzedażach na początku roku i jakby mam na te święta. No i te kozaczki i wszystko, i sukieneczka. No i przychodzą święta, zakładam je i mówię, kurde, co one mi są takie duże? No widzę, że mi są za duże, wiem, że mam rajstopę, no ale bez przesady. Czemu mam takie duże te kozaki? Patrzę pod spód, 37. Jak to 37? Mówię, czy ja zamówiłam 37? Mówię, no nie, niemożliwe. Lecę, patrzę na kartonik, 36. Czyli w kartoniku 36 były włożone buty 37, a że zamawiałam na początku roku, nie zwróciłam uwagi, bo wiadomo, ja to zamawiałam na początku roku, przyjechałam już chyba w marcu koło wiosny, no to wiadomo, że już ich nie zakładałam. Zobaczyłam, są te buty, które zamówiłam, są, fajnie wyglądają. No i schowałam je do kartonika z powrotem i teraz się okazało, że w kartonie 36 były włożone buty 37. No i musiałam sprzedać na Vinted, oczywiście za o wiele taniej, bo nikt by mi za tą kwotę, wiadomo, nie kupił tych butów. Także taka historia, że miałam buty eleganckie i nie mam. No teraz sobie kupiłam te takie po prostu do biegania, takiego zwykłego, bo też praktycznie miałam w planie je kupić. No ale tylko te. A teraz i musiałam i takie zwykłe kupić, i takie eleganckie. Jeszcze też sobie będę musiała kupić jakieś kozaczki do sukienki na święta. No, więc taka historia. Jak Wam przyjdzie nawet but, to sobie sprawdzajcie, czy się zgadza pudełko z rozmiarem, bo niestety takiego pecha miałam. Dobra, idę montować dla Was tego vloga. Chciałam powiedzieć vlogmasa, ale vloga. Trzymajcie się cieplutko i myślę, że jutro zacznę do Was kręcić kolejnego, bo póki jestem w Polsce, chcę nagrać jak najwięcej, więc myślę, że jutro będziemy sobie nagrywać kolejnego. Jeszcze świąteczny klimat jest, ale myślę, że na dniach, zanim właśnie pojadę, też to się zmieni. Dobra, pa!